O.
Wiesz, ja chciałem właśnie dlatego tak na samym początku, że kamera jest z przodu, nie? Dobra, już głowami haczymy.
<laughs> Nie, to mówię, tylko w pojedynkę już na leżąco bym musiał jakoś płynąć, nie?
A co tam jest ciekawego jeszcze?
<laughs> A co tu jest ciekawego? Nie, tam już jest nic. Tam jest budka z hot dogami? Nie, nie.
Frytki tam dają?
<laughs>
Nie, no zajebiście. Fajnie.
2,000 years later.
Można jeszcze?
Co, chcesz zawrócić?
Nie, no nie wiem, właśnie wręcz przeciwnie. A co tutaj? Weź podpłyń jeszcze, tu jakaś lampa wisi chyba.
Nie no, płyniemy jak... Słuchaj, płyniemy ile wlezie.
No ile wlezie, no. Płyń. Zobaczcie, tu jest lampa czy gniazdko od prądu takie? Tu chyba...
Dobra, ja już ten, ja już...
Chodź jeszcze 10 centymetrów jeszcze.
Czekaj, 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 czekaj. No dobra, ale ja...
Co jest?
Haczę głową już wszystkim, nie?
Aha.